W serialu Przysięga poruszony zostanie temat przeszłości Gulperi. Czego dowiemy się o dziewczynie w marcowych odcinkach? Powrót jej ojca może wszystko zmienić. W najnowszych odcinkach zobaczymy także porwanie Narin. Koniecznie sprawdź w galerii najnowsze zdjęcia oraz streszczenia marcowych odcinków Przysięgi. Serial Przysięga zbliża się do wielkiego finału, wiosną emisja tureckiej produkcji dobiegnie w Polsce końca. Wszystko wskazuje na to, że Yemin w Polsce doczeka się około 830 odcinków. Data ostatniego odcinka Przysięgi nie jest jeszcze znana, ale przypuszczamy, że finał Yemin w polskiej telewizji zostanie wyemitowany na przełomie marca i kwietnia 2023 roku. Zanim jednak widzowie zobaczą upragniony happy end, bohaterów telenoweli czeka jeszcze wiele złego, na początku marca bieżącego roku. Akcja serialu będzie toczyć się wokół Gulperi, która trafi w ręce specjalistów, aby przepracować traumy z przeszłości. Savas uważa, że dziewczynie należy wymazać pamięć. W nowych odcinkach widzowie poznają ojca Gulperi i dowiedzą się więcej o matce dziewczyny. W drugim tygodniu marca w niebezpieczeństwie znajdzie się z kolei ukochana Kemała. Narin zostanie wywieziona z miasta, a prawnik zgłosi zaginięcie żony. Co z nią będzie?